Wszystko zaczęło się od pozornie zwyczajnego poranka, gdy Marta, kobieta oddana rodzinie i pełna wiary w swoje małżeństwo, odkryła, że ból, osłabienie i wymioty jej męża Adama nie były tylko przejściowym osłabieniem, ale początkiem koszmaru, który miał zmienić jej życie w ruinę, bo diagnoza lekarza brzmiała jak wyrok. Niewydolność nerek w stadium zaawansowanym, konieczność dializ i natychmiastowej transplantacji, a bez niej Adam miałby przed sobą najwyżej kilka miesięcy. Marta nie wahała się ani chwili. Spojrzała na lekarza i powiedziała stanowczo: Chcę być przebadana. Jestem jego żoną. Zacznijcie ode mnie. Choć lekarz ostrzegał, że to poważna operacja i ryzyko jest realne, a Adam łamiącym się głosem szepnął, że nie może pozwolić, by się dla niego poświęcała. Ona tylko ścisnęła jego dłoń i odpowiedziała: To nie jest pytanie. To moja decyzja. Zrobię to, bo cię kocham. I tak rozpoczął się proces badań, krwi, zgodności tkankowej, psychologicznych rozmów, podpisywania dokumentów, gdzie Marta raz po raz wpisywała swoje nazwisko, jakby każda litera była przysięgą ratowania życia mężczyzny, którego wierzyła, że znała najlepiej. Tygodnie mijały jak wieczność, aż wreszcie telefon z informacją, że jest idealnym dawcą, że operacja może odbyć się w ciągu miesiąca. Sprawił, że Adam rzucił się jej w ramiona i płakał dziękując, a ona miała wrażenie, że ten moment cementuje ich małżeństwo na zawsze. Bo jak można nie docenić takiego daru? Przygotowania były intensywne. Wizyty u psychologa, pytania o motywację, o pewność decyzji. A Marta uśmiechała się gorzko do siebie, że przecież nikt jej nie zmusił, bo to było tak naturalne jak oddychanie, choć jej teściowie, widząc ją pochyloną nad Adamem, mówili cicho: Nie musisz tego robić, dziecko. Znajdą inne wyjście. A ona odpowiadała ze stalą w oczach: Nie ma innego wyjścia, a nawet jeśli byłoby, ja i tak wybieram to. W dniu operacji czuła się, jakby była w cudzym życiu, przebrana w szpitalną koszulę, gdy anestezjolog kazał jej liczyć wstecz od 10, a potem wszystko pochłonęła ciemność, by obudziła się z bólem przeszywającym bok, a pierwsze pytanie, które wyszeptała, brzmiało: czy Adam żyje? A pielęgniarka z uśmiechem odparła: Twój nerka działa w nim doskonale, uratowałaś mu życie. I choć słowo bohaterka padło kilkakrotnie, Marta czuła tylko ulgę i wdzięczność, że wszystko się udało. Gdy przewieziono ją na wózku do jego sali i zobaczyła, że znów ma rumieńce, że trzyma jej dłoń mocniej niż przez ostatnie miesiące, uwierzyła, że to jest początek ich drugiej młodości. Powrót do domu był świętem. Przyjaciele rozwiesili balony, przygotowali jedzenie. Adam patrzył na nią jak na cud i przysięgał: Nigdy nie zapomnę, co dla mnie zrobiłaś. Każdy dzień mojego życia będzie dowodem wdzięczności. A ona wierzyła mu bez cienia wątpliwości. Pierwsze tygodnie były jak druga podróż poślubna. Adam przynosił jej kawę do łóżka, pomagał dzieciom odrabiać lekcje, mówił, że kocha ją bardziej niż kiedykolwiek. A Marta, choć zmęczona, osłabiona i z bólem blizny, czuła się najszczęśliwszą kobietą, ale im więcej mijało miesięcy, tym więcej drobnych zmian zaczynało podważać jej poczucie bezpieczeństwa. Adam wracał później z pracy, tłumaczył się projektami, spotkaniami, nagle zaczął chodzić na siłownię wieczorami. A kiedy Marta pytała, czy wszystko w porządku, odpowiadał wymijająco, mówiąc: mam wrażenie, że muszę wykorzystać tę drugą szansę na życie, inaczej. I choć starała się zrozumieć, w jej sercu kiełkował niepokój, aż pewnego dnia, wychodząc z kontroli w klinice, zobaczyła przez szybę restauracji Adama z obcą kobietą, śmiejącego się tak, jak nie śmiał się od dawna, pochylonego nad nią, trzymającego jej dłoń, a po chwili całującego ją bez cienia wstydu. I wtedy coś w niej pękło, bo uświadomiła sobie, że człowiek, któremu oddała część swojego ciała, planował życie z kimś innym. Szok przerodził się w gniew, gdy w domu znalazła w jego telefonie wiadomości do kobiety imieniem Natalia, pełne wyznań. Z tobą znów czuję się żywy. Nie mogę już udawać wdzięczności za coś, czego nie chciałem. I Marta zrozumiała, że jej największy dar stał się dla niego ciężarem, którego nie potrafił unieść, bo zamiast miłości i wierności wybrał ucieczkę. Kiedy skonfrontowała go, siedząc naprzeciw i rzucając na stół wydrukowane wiadomości, Adam próbował tłumaczyć się mętnie, że nigdy go nie pytała, czy chce tego nerki, że może lepiej byłoby czekać na dawcę, a ona, słuchając tych słów, poczuła, że mężczyzna, którego kochała, umarł już dawno, bo ten przed nią był tylko cieniem, egoistą myślącym, że wszystko mu się należy. Wyjdź, powiedziała chłodno, a on próbował powoływać się na dzieci, na obowiązki, na logistykę. Lecz Marta uśmiechnęła się gorzko i dodała: Powiem im prawdę, że ojciec zostawił rodzinę dla innej, po tym jak matka oddała mu nerkę. I Adam spakował się, wychodząc do Natalii, zostawiając za sobą kobietę, której zawdzięczał życie. Rozwód był bolesny i niesprawiedliwy. Sąd nie brał pod uwagę jej ofiary, a Adam wynajął drogiego prawnika i walczył o każdy centymetr majątku, o wysokość alimentów, jakby lata małżeństwa i jej poświęcenie nie znaczyły nic. A Marta z jednym nerką, z ciśnieniem skaczącym i ciągłym zmęczeniem musiała stawić czoło samotnemu macierzyństwu, płacąc za leki i wizyty lekarskie, kiedy on kupował nowy dom z Natalią, chwalił się basenem i wygodą.
Dzieci wracały z jego weekendów, opowiadając o luksusach, podczas gdy ona walczyła, by zapłacić rachunki, ale nigdy nie narzekała przy nich, bo wiedziała, że potrzebują matki silnej, nawet jeśli jej serce krwawiło. Kiedy po kilku latach nadeszła wiadomość, że Adam ponownie zachorował, że jego organizm odrzuca nerkę, jej nerkę, Marta poczuła mieszankę goryczy i dziwnej sprawiedliwości. Człowiek, który zdradził, teraz konał dzięki darowi, którego nie umiał docenić. Odwiedziła go w szpitalu na prośbę dzieci. Zobaczyła wychudzonego z szarą skórą, a on, ściskając jej dłoń, szepnął: Przepraszam za wszystko, zmarnowałem twoje życie i twoje ciało. A ona odpowiedziała spokojnie: Nie zmarnowałeś mojego życia, to ty zmarnowałeś swoje. Ja mam dzieci, które mnie kochają, a ty masz tylko żal i pustkę. Odwróciła się i wyszła, zostawiając go samemu sobie, a kilka tygodni później zmarł. A na pogrzebie Marta siedziała w ostatnim rzędzie, patrząc na Natalię z dzieckiem na rękach i czuła nie rozpacz, lecz ulgę, że koszmar dobiegł końca. Lata później, gdy jej syn został lekarzem, a córka powtarzała, że nigdy nie pozwoli, by mężczyzna ją poniżył. Marta wiedziała, że jej cierpienie nie poszło na marne, że blizna na jej ciele stała się dowodem nie tylko na zdradę, ale też na siłę, z jaką potrafiła podnieść się z upadku. Wieczorami, dotykając tej blizny, uśmiechała się gorzko i myślała: oddałam mu życie, a on je zmarnował. Ale ja stworzyłam coś trwalszego. Dzieci, które wiedzą, co znaczy prawdziwa miłość i poświęcenie. I tego już nikt mi nie odbierze. Po śmierci Adama w domu Marty zapanowała cisza, ale nie była to już cisza pełna napięcia, strachu i oczekiwania na kolejną zdradę, lecz cisza, która przypominała oddech po burzy. Ciężki, jeszcze drżący, lecz niosący nadzieję, że najgorsze już minęło. Dzieci patrzyły na matkę z pytaniem w oczach, a jej córka spytała niepewnie: Mamo, czy teraz wreszcie będzie dobrze? A ona, choć miała w gardle kluchę, uśmiechnęła się i przytuliła oboje, odpowiadając: Tak, teraz wreszcie możemy zacząć naprawdę od nowa. Nawet jeśli wiedziała, że czekają ich miesiące, a może lata ciężkiej walki z długami, wspomnieniami i chorobą, bo przecież blizna na jej ciele nie była jedynym dowodem tego, co się wydarzyło. Jej organizm codziennie przypominał jej o stracie. Zmęczenie paraliżowało ją o porankach. Ciśnienie skakało, a lekarze powtarzali, że musi oszczędzać siły. Jednak ona wstawała, szykowała dzieciom śniadanie i odprowadzała je do szkoły.
A potem biegła do biura księgowego, gdzie pracowała na etat za 200 euros, a nocami brała dodatkowe zlecenia, żeby opłacić rachunki i zapewnić synowi i córce to, czego potrzebowali. Często siadała nad fakturami z oczami pełnymi łez, licząc, czy wystarczy na leki i jedzenie. Ale kiedy dzieci podchodziły i pytały: „Mamo, czy wszystko w porządku?” Ocierała twarz i odpowiadała: „Tak, jesteśmy bezpieczni”, bo wiedziała, że jej obowiązkiem jest dać im poczucie stabilności, nawet jeśli jej świat walił się na głowę. Syn dojrzewał szybciej niż rówieśnicy, patrząc na wyczerpaną matkę, mówił: „Chcę zostać lekarzem, chcę pomagać takim ludziom jak ty, takim, którzy oddali wszystko, a zostali sami”. A córka, twarda i bezpośrednia, powtarzała: „Nigdy nie pozwolę, żeby jakiś mężczyzna decydował o moim życiu. Będę niezależna, mamo, zobaczysz”. I te słowa, choć bolesne, dawały Marcie nadzieję, że jej dzieci wyciągną z tragedii siłę, nie rozpacz. Często dzwoniła jej matka i mówiła: „Dziecko, powinnaś go zostawić wtedy, kiedy cię zdradził. Może i twoje zdrowie byłoby inne”. Ale Marta odpowiadała spokojnie: „Nie żałuję, bo dzięki tej decyzji dzieci miały ojca przez kilka lat więcej, a ja nauczyłam się, że nawet największa zdrada nie zabija w nas dobra, tylko uczy nas być silniejszymi”. Kiedy po raz pierwszy poszła na terapię, bała się, że ktoś nazwie ją naiwną, ale psycholożka spojrzała na nią i powiedziała: „Nie byłaś naiwna, byłaś odważna, a odwaga zawsze kosztuje”. I te słowa utkwiły jej w pamięci, stając się mottem w chwilach, kiedy nocą budziła się z kołataniem serca i poczuciem pustki. Po kilku miesiącach zaczęła uczęszczać na spotkania grupy wsparcia dla osób po transplantacjach, gdzie inni chorzy słuchali jej historii z niedowierzaniem, a jedna kobieta wykrzyknęła: „Oddałaś nerkę człowiekowi, który cię porzucił? I jeszcze żyjesz dalej, wychowując dzieci? Jesteś silniejsza niż my wszyscy razem”. I wtedy Marta po raz pierwszy od dawna poczuła, że jej cierpienie ma sens, że może być przestrogą i inspiracją dla innych. Mijały lata, a życie, choć trudne, powoli zaczynało nabierać innych barw. Pewnego dnia w jej biurze pojawił się Piotr, nauczyciel literatury, skromny, z ciepłym spojrzeniem, przyszedł w sprawie podatków i kiedy po raz pierwszy rozmawiali, Marta zauważyła, że nie patrzy na nią jak na ofiarę. Nie współczuje jej, lecz traktuje jak równą, jak kobietę, która ma w sobie godność i siłę, i to ją zaskoczyło, bo nie spodziewała się, że ktokolwiek może spojrzeć na nią inaczej niż przez pryzmat zdrady i choroby.
Piotr zaczął pojawiać się częściej, a rozmowy o liczbach zamieniały się w rozmowy o książkach, o życiu, o dzieciach. A Marta poczuła, że serce, które zamurowała, zaczyna znowu bić szybciej. Broniła się przed tym uczuciem, ale kiedy pewnego dnia Piotr, zauważywszy bliznę na jej boku, powiedział: Ta blizna nie jest powodem do wstydu. Ona mówi światu, jak bardzo potrafisz kochać. Marta rozpłakała się, bo pierwszy raz od lat ktoś zobaczył w niej nie cierpienie, lecz wielkość. Dzieci zaakceptowały Piotra z czasem, bo widziały, że nie próbuje zastąpić im ojca, że traktuje ich jak przyjaciół, że pyta o szkołę, pomaga w lekcjach. A kiedy córka któregoś dnia wyszeptała matce: Mamo, on sprawia, że wyglądasz znów szczęśliwie. Marta po raz pierwszy od lat poczuła, że naprawdę może uwierzyć w nowy początek. A jednak wieczorami, kiedy zostawała sama, wciąż dotykała blizny i myślała: oddałam mu życie, a on je zmarnował. Ale ja nadal żyję i tworzę coś, czego on nigdy nie rozumiał. Prawdziwą rodzinę, prawdziwe oparcie. I wiedziała, że nawet jeśli życie nigdy nie zwróci jej zdrowia ani tych lat, to dało jej coś innego. Dowód, że z najgłębszego bólu można narodzić się na nowo, silniejszą, bardziej świadomą i wolną.